Cześć, mam na imię Rita. Jestem psychologiem i trenerką rozwoju osobistego. Przychodzę do Ciebie z pięknymi afirmacjami, które wzmocnią Twoje poczucie własnej wartości i siły wewnętrznej. Słuchaj tego nagrania codziennie, zaraz po przebudzeniu albo zaraz przed pójściem spać. Wtedy jesteśmy najbliżej naszej podświadomości. Dla jak najlepszych efektów kontynuuj słuchanie przez co najmniej 30 dni. Po każdej afirmacji następuje przestrzeń czasowa, którą możesz wykorzystać na powtórzenie afirmacji na głos lub w myślach. Jeśli jesteś wzrokowcem, możesz także zapisywać. Przetestuj wszystkie możliwości i wybierz tę, która rezonuje z Tobą najbardziej. Jeśli ulegniesz rozproszeniu, przywróć swoją uwagę do tu i teraz. Nie przejmuj się, zdarza się najlepszym. No to lecimy.
Połóż się lub usiądź w wygodnym miejscu. Zamknij oczy. Weź powolny wdech i wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. Czy powietrze, które wdychasz, jest ciepłe czy zimne? Sprawdźmy. A może powietrze ma jakiś zapach? Jak szybko wydychasz powietrze? Spróbuj wolniej. Skieruj swoją uwagę na klatkę piersiową. Weź wdech i wypuść. Czy klatka unosi się? A teraz opada. Rozluźnij. Idziemy dalej. Do brzucha. Weź wdech. Raz, dwa, trzy. I wydech. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz.
Raz, dwa, trzy. Napnij brzuch. Raz, dwa, trzy. I wraz z wydechem puść napięcie. Raz, dwa, trzy. I jeszcze raz napnij. Idziemy niżej do ud. Napnij je. I puść. Dalej są stopy. Jak unosi się wraz z wdechem i opada. Jeszcze raz. Wraz z wydechem wypuszczasz wszystko, co ci nie służy. A wraz z wdechem przyciągasz całe dobro i wciągasz je w swoje płuca i w całą duszę. Jeszcze raz. Zobacz to. Poczuj. Całe dobro idzie do nas. A teraz wypuść to, co ci nie służy. Jeszcze raz. Wdech. I puść.
Wierzę w swoje marzenia. Dążę do tego, aby je spełniać każdego dnia. Emanuję spokojem, wiarą i pewnością siebie, bez względu na okoliczności. Jestem jak tygrys. Spadam na cztery łapy i walczę o siebie. Zawsze. Wiem, że błędy są potrzebne do tego, aby wyciągać z nich wnioski i naukę na przyszłość. To dzięki nim mam szansę stać się lepszą wersją siebie.
Wierzę w siebie. Mam w sobie moc, która sprawia, że zawsze świetnie sobie radzę. Mam odwagę, by mówić o tym, co czuję i myślę. Kocham siebie. Wiem, że jestem jedyną osobą, która spędzi ze mną całe życie, dlatego pielęgnuję tą relację każdego dnia. Ufam sobie i traktuję siebie jak swojego najlepszego przyjaciela. Każdego dnia robię rzeczy, które sprawiają mi radość i czuję tą radość całym ciałem i duszą. Jestem cudowną osobą, a moja wrażliwość to dar, który pozwala mi na głębsze poznawanie świata, ludzi i siebie. Wiem, że trudne sytuacje są po to, aby nauczyć mnie czegoś o sobie. Dlatego z zaciekawieniem wyciągam z nich wnioski na przyszłość. Gdy robię wdech, raz, dwa, trzy, wdycham spokój. Wraz z wydechem na raz, dwa, trzy. Odpuszczam myśli, zachowania i osoby, które mi nie służą. Moja opinia i uczucia są bardzo ważne. Ufam swojej intuicji. Mówię nie, gdy ktoś lub coś mi nie służy i pozwalam temu odejść. Kocham swoje ciało i dbam o nie, bo jest świątynią mojej duszy. Kiedy moje myśli nie służą mi, świadomie zauważam je i zmieniam na takie, które mnie wspierają. Każdego dnia dokonuję małych sukcesów, zauważam je i doceniam. Zasługuję na wszystko, co najlepsze i mam w sobie otwartość, aby to przyjąć. Wczuwam się i zatapiam w tu i teraz. Nazywam to, co czuję i widzę wokół siebie, zagłębiając się w doznaniach bycia obecnym.
To ja decyduję o tym, kim jestem i jak będzie wyglądała moja przyszłość, i cieszy mnie to. Żyję w zgodzie ze swoimi wartościami. Unikam narzekania i skupiania się na tym, czego mi brak. Cieszę się i doceniam to, co mam, tu i teraz. Odnajduję wewnętrzny spokój. Odkrywam swoją wewnętrzną siłę. Uczę się, jak najlepiej zrozumieć siebie. Nie porównuję się do innych, ponieważ wiem, że każdy ma swój własny rytm i kierunek rozwoju. Bezwarunkowa miłość do siebie daje mi bezpieczeństwo i spokój. Podchodzę do siebie z czułością, wyrozumiałością i miłością. Akceptuję i przeżywam wszystkie emocje, które przeze mnie przepływają. Wiem, że nawet jeśli są dla mnie trudne, stanowią ważne źródło informacji o tym, co jest dla mnie ważne. Gdy zauważam negatywne myśli, pozwalam im płynąć dalej i nie przywiązuję się do nich, nie skupiam na ich treści. Świadomie zmieniam je na pozytywne i wspierające. Wybaczam sobie i wszystkim, którzy mnie skrzywdzili. Uwalniam się od poczucia winy, wstydu i żalu. Przepełnia mnie miłość, spokój i dobro. Panuję nad swoim umysłem. To ja decyduję, o czym myślę i na czym się skupiam. Dziękuję Ci, moja cudowna duszo, za to, że od zawsze jesteś ze mną. Uśmiecham się na myśl o tym, ile pięknych chwil jeszcze na nas czeka.